Mieszkańcy Dziarnowa spędzili ostatnią niedzielę lipca, bawiąc się podczas rodzinnego pikniku. Impreza oferowała wiele atrakcji: pokazy strażackie, przejażdżki konne, konkursy. A zapewnili je Koło Gospodyń Wiejskich Dziarnowianki oraz miejscowa Ochotnicza Straż Pożarna.
Witam Państwa, szanowni mieszkańcy Dziarnowa i przybyli goście. Koło Gospodyń Wiejskich Dziarnowianki wraz z Ochotniczą Strażą Pożarną w Dziarnowie mają zaszczyt gościć Państwa na naszym wspólnym pikniku rodzinnym. Miło nam powitać naszych gości. Burmistrza, pana doktora Sławomira Chmielewskiego, przewod- przewodniczącego Rady Gminy Mogielnica, dowódcę jednostki ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Grójcu, młodszego brygadiera Grzegorza Michalskiego, dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Mogielnicy, radnego powiatu grójeckiego, pana Roberta Lipca, naszego radnego, pana Jana Marciniaka, komendanta Gminnego Związku Ochotniczych Straż Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Mogielnicy Jana Pawła Bilskiego, Ochotniczą Straż Pożarną w Borowem i, ocho- i Ochotniczą Straż Pożarną w Mogielnicy. Nasze koło jest stosunkowo młode. Jednakże nieskromnie dodam, że pomimo ograniczeń spowodowanych pandemią możemy pochwalić się już pewnymi osiągnięciami. Za priorytet postawiliśmy sobie działanie na rzecz propagowania naszej lokalnej kultury. Działamy dla naszej społeczności. Na, na poparcie tych słów możemy pochwalić się udziałem w Wigilii Miejskiej w Grójcu, w Święcie Kogutka Grójeckiego, gdzie jeden z naszych produktów zajął drugie miejsce w konkursie kulinarnym. Uczestniczyliśmy także w dożynkach parafialnych w Przybyszewie. Jesteśmy kobietami o dobrych sercach, dlatego też członkinie naszego koła biorą czynny udział w akcjach i zbiórkach charytatywnych. Dlatego też na dzisiejszym pikniku chcemy podzielić się z naszymi produktami oraz zachęcić do wspólnej integracji. W tym roku nasze koło przystąpiło do projektu z Urzędu Marszałkowskiego. Mimo że jesteśmy aktywne, to zorganizowanie tego przedsięwzięcia nie byłoby możliwe bez olbrzymiej pomocy Ochotniczej Straży Pożarnej w Dziarnowie oraz Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Dziękujemy, druhowie.
Serdecznie dziękujemy też sponsorom, którzy hojnie wsparli naszą inicjatywę. Jeszcze raz gorąco witam zgromadzonych na naszym pikniku i zapraszam do wspólnej zabawy. Oddaję głos gościom.
Szanowni Państwo, drodzy zaproszeni goście, wszyscy mieszkańcy, ci, którzy przyszli na dzisiejszy piknik. Jest takie powiedzenie, że mężczyzna jest głową, a kobieta jest szyją. No i ja tutaj usłyszałem, że kobiety bardzo się uaktywniły, a jak się kobiety uaktywniły, to jest tak jak z moją żoną. Najpierw mi coś mówi do głowy, bo ile tylko co, to trzeba zrobić, tamto zrobić, a potem kręci tą moją głową. I myślę, że ta inicjatywa, która wyszła tutaj z waszej strony, na pewno nie odbyłaby się bez wsparcia małżonków i dlatego bardzo się cieszę, że jest taka grupa mieszkańców w Dziarnowie, która chce pokazać no, tą swoją specyfikę, bo miejscowość Dziarnów jest jedną z najstarszych miejscowości na terenie gminy Mogielnica. Przygotowujemy teraz takie opracowanie i myślę, że kilka słów będzie tutaj na temat Dziarnowa. Oprócz tego, że macie piękny historyczny dorobek, to również budujecie tą przyszłość. Macie wspaniałą jednostkę Ochotniczej Straży Pożarnej, wspaniały, piękny budynek, w którym możecie organizować różnego rodzaju imprezy i brakowało tej wisienki na torcie, czyli koła gospodyń wiejskich. Dlatego bardzo się cieszę, bo to pokazuje, że miejscowość Dziarnów wyróżnia się na tle innych, bo jesteście jedną z bardziej aktywnych miejscowości. I tak trzymać, będziemy Was tutaj wspierać. Myślę, że taka inicjatywa oddolna jest godna pochwalenia nie tylko na terenie gminy Mogielnica, na terenie powiatu, ale również na ile będziemy tutaj mogli, będziemy promować Was w całej Polsce. Jeszcze raz gratuluję organizacji, cieszę się, że mogliśmy tutaj przyjść i dziękuję za zaproszenie.
Zapraszamy Państwa do wspólnej zabawy.
Czyj to był pomysł, żeby dzisiaj tak świetną imprezę zorganizować? Wszystkie koła gospodyń? Wspólny. A powiedzcie, mm, tak chyba widząc tych gości, to dumne jesteście z tego, co robicie.
Oczywiście. Jesteśmy bardzo dumne w ogóle z takiej liczby osób, które tutaj przybyły i możemy właśnie pochwalić się taką naszą wspólną integracją. Bo nie tylko jako wieś integrujemy się, ale również jako wszystkie grupy, które tutaj działają na terenie powiatu, na terenie gminy czy na terenie naszej wsi. Integrujemy się jako Koło Gospodyń Wiejskich w Dziarnowie z Ochotniczą Strażą Pożarną. Integrujemy się ze wspólnotą mieszkaniową, która tutaj jest, ze wspólnotą wiejską. Także cała ta impreza została zorganizowana właśnie po to, żeby wspólnie się bawić, wspólnie Grać, wspólnie tańczyć i wspólnie się
Jak patrzę na wielość tych e, przepysznych smakołyków, to chyba z tydzień pracowałyście nad tym, panie.
Na skąd przez tydzień to by się
<laughs> No ale przygotowania.
Dwa, dwa dni, dwa dni intensywnej pracy, ale przygotowania trwają od dwóch tygodni, bo też nie tak, to nie był taki długi rozpęd, takie szybkie tempo.
Rozumiem.
Szybka decyzja.
Tak. Robimy tego i tego dnia, robimy ten piknik i
Teresa.
A, a czy patrząc na ten, no, co tu dużo mówić, bardzo udany, na wstępie już, można powiedzieć, piknik, myślicię, że warto robić i jakiś tam już następny w głowie jest?
już mamy, mamy, mamy już nowe pomysły.
Czyli czytam w waszych myślach?
Tak.
<laughs> Super, a co to za, za pomysły? Zdradźcie trochę może.
Pożegnanie lata.
Boże, jeszcze przywitaliście go dobrze już, tak?
No
<laughs> Dzisiaj, tak? Świetnie. Słuchajcie, ale tak, co moglibyśmy powiedzieć takim właśnie osobom, które gdzieś tam w społecznościach siedzą, myślą o tym, że fajnie by było gdzieś iść, wybrać się, a tu są takie e, dziarnowianki, bo tak mogę nazwać, właśnie, które nie, my, nie, nie czekają, a same w swoje ręce biorą
Tak, tak, tak. Tak.
czyny, tak?
No odwagi właśnie, odwagi, bo nie ma co czekać, tylko trzeba działać, no.
I chęci. Chęci, chęci przede wszystkim.
Tak. Jak jest pomysł,
Troszeczkę czasu jeszcze więcej, nie?
Tak.
to i organizacja szybko się znajdzie.
I czas się znajduje, tak.
I czas się znajdzie, i osoby, które są chętne do pomocy, zawsze chętnie nam pomogą. Także cóż możemy powiedzieć innym grupom, innym organizacjom? Nie bać się, organizować różnego rodzaju spotkania w celu integracji, poznania się, zabawy, jak również, no cóż, bawić się, tylko się bawić, póki korzystamy z pięknej pogody, bawimy się i poznajemy się.
I wolności trochę.
A czy to nie jest też tak, że tak jak ja słyszałem, to pan burmistrz mówił, że jesteście najbardziej, jedną z najbardziej historycznych tu miejscowości. Czy to już macie we krwi po swoich pod...
Patrząc na poprzednie pokolenia, które przechodziły z, z prababci na babcię, to pamiętamy, że tu się odbywały dużo bardzo fajnych atrakcji.
Tak.
Między innymi na Świętego Jana, na Sobótki. Panie z koła gospodyń spotykały się na tak zwanej górce, śpiewały pieśni, śpiewały piosenki związane z nocą właśnie Świętego Jana. Były puszczane wianki, były organizowane dożynki. Także myślę, że wieś Dziarnów ma swoją tradycję i ma swoje miejsce w tej małej ojczyźnie.
No i, no i Dziarnów też słynął z zabaw, z sobotnich zabaw.
Tak.
To już Dziarnów słynął na okolicy.
A w ogóle
Jak gdzie najlepsza zabawa, to tylko w Dziarnowie.
Gdzie najładniejsze Sylwestry w Dziarnowie, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Gdzie najładniejsze dziewczyny?
Ale ja miałem poczuć...
Ale, ale, ale tak, wy czytacie w moich myślach i ja czytam w waszych, bo ja przed chwilą miałem to powiedzieć na zakończenie, żeby to takie motto.
Najbardziej się na zabawach
A gdzie są najładniejsze dziewczyny? I tym optymistycznym właśnie akcentem dziękuję ślicznie. Do miłego zobaczenia. Słuchajcie, braliście teraz, brałyście teraz udział w gry, tak? I co to były za gry? Trudne? Łatwe? Spokojnie odgadłyście, tak? A jak wam się podoba to stoisko? Bo to takie trochę z zabawami, nie?
Bardzo
Tak? A jak wam się podoba w ogóle ta impreza? Tylko nie mówcie tylko, że bardzo, tylko dlaczego tak się bardzo podoba?
Bo są fajne zabawy.
No bo to jest mała wioseka i dlatego, a ja to w ogóle pierwszy raz byłam na takiej imprezie, więc...
Tak samo ja.
Tak? A jesteście z Dziarnowa?
Tak.
Z Dziarnowa. Czyli co? Yy, panie dziarnowianki powinny częściej wam organizować takie spotkania?
Tak.
Co? I zabawy? Świetnie. To co, wspaniale się bawicie jednak, tak można powiedzieć.
Tak, bardzo.
Bardzo dobrze. Dzięki śliczne za odwagę przy <laughs> kamerze. Dzięki. Ochotnicza Straż Pożarna w Mogielnicy, a oczywiście pan naczelnik przede mną. I e, myślę, że z wielkim takim, z wielką radością jesteście tutaj, e, jak gdyby uczestniczycie w tej imprezie.
Tak, jak najbardziej. Cieszymy się, że nas y, zaprosili tutaj, żeby uczestniczyć w tym pikniku. No i teraz jak najbardziej nam się przyda taka inicjatywa, szczególnie po przerwie związanej z, z pandemią. I ludziom jak najbardziej się przyda taka integracja.
E, już wy też jako Ochotnicza Straż Pożarna e, jesteście stęsknieni chyba takich imprez jak dzisiaj.
Tak, tak, mieliśmy niedawno u nas imprezę. Teraz fajnie, że tutaj jest zorganizowane i mogliśmy przyjechać na zabezpieczenie i pokazać swój sprzęt.
Czyli można powiedzieć, że Mogielnica to jest taka trochę wiodąca gmina, bo tyle imprez <laughs> i to na sam początek lata.
No chyba tak, chyba tu w powiecie mamy najwięcej jak na razie imprez. No i w sumie fajnie, bo to dla ludziom się przyda.
Jesteście chyba najliczniejszymi ochotnikami w całym powiecie, jeśli chodzi o gminę.
Tak, w naszej gminie jest trzynaście jednostek, to jest najwięcej w całym powiecie, jak patrząc na gminę.
A już teraz zakończę tu to, co na początku pytałem. Jeśli chodzi o, jak widzicie tutaj to koło gospodyń wiejskich, bo to oni wszyscy zaprosili. Chyba można pozazdrościć, chyba każda miejscowość może pozazdrościć tylu bardzo zaangażowanym paniom, tak?
O tak, to na pewno, bo nie w każdej miejscowości, nie w każdej wsi jest takie koło. To tutaj jak najbardziej jest liczne i można pogratulować.
Super, dziękuję ślicznie. Oczywiście e, życzę miłej, miłej zabawy, bo, e, bo taka się w tej chwili odbywa.
Dziękujemy i wzajemnie.